Aha, czwórka, wspaniale. Ma.
Idzie na żywo.
Jest. A okręć w lewo. O.
Testy, testy. No tu, tu mi zasłunio.
Ale bramkę widać, to najważniejsze. Możemy przestawić na, na ten, jak chcesz. Na tartan.
Troszeczkę. Jak widać. Testy, testy.
Dobrze.
Z góry, z góry. Tutaj ładnie, ta strona ładnie.
A jeszcze w prawo. To możemy przesunąć je jeszcze. A daj jeszcze raz w lewo. O. Dobrze, jest tam.
Tu trochę tablica będzie zasłaniać.
No tam. A daj niżej, a opuść niżej ten. Opuść niżej. Jeszcze raz przekręć.
Teraz widzę.
No i tak teraz. O, tak teraz. I okręć w prawo.
Witam, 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 Roblox. Testy, testy, witam Bartku.
No i elegancko. I teraz nie odbijać zaraz.
To dzisiaj z rusztowania robimy. Za niedługo wchodzę, będę wchodził na żywo. Zapraszam już teraz na live. Wisła G K S, Jaraczewo, derby z Zamiedzy.
No.
Myślę, że powinno być ok.
Okręć jeszcze raz tu w lewo. Tu w lewo.
Testy z rusztowania, elegancko. Tu trochę będzie tablica, ale rożny widać.
No i dobrze, zostaw. Jest dobrze.
Uprawnienia na pracę na wysokości są?
No tak, tak, będzie oglądanie, Bartku, dokładnie, elegancko. No jak elegancko to pasuje. No to fajnie, fajnie. Elegancko, cieszy mnie to i
Musi być komentarz. Żywy. Na żywo jest.
dzisiaj będzie, dzisiaj będzie się działo, jak zawsze. Siemanko, siemanko, Ro Roblox, Bartek.
Zobacz, jak te odbijają, a zobacz, jak te odbijają, widzisz?
No bo to możesz w kadrze, a to możesz
To dobrze widać, tak? Myślę, piszcie jeszcze chwilę i
Ej, a zrób, a zrób trochę tak do, do nas ten.
żeby dwie lampy było widać, obydwie.
Aby dwie niżej.
Nie, nie, weź w górę.
Do góry. Jeszcze.
Widzisz?
No, widzisz? Te, te.
To jest inaczej ustawiono, myślę, czekaj, to jest tam.
Inaczej są te lampy ustawione i lepiej tutaj z tej strony jest.
Ja wiesz, wiatr wieje, jak one chodzą, to może...
Pokaż, Łukasz. No, lepiej to widać z tej strony.
To ono, to jest tamto, tak?
No to jest samo. A okręć w lewo.
Polska dwanaście, witam, witam. Kiedy mecz? Dzisiaj dziewiętnasta trzydzieści, za godzinkę zaczynamy transmisję.
Nie, ale wiesz co, z zimy jak robił, to jak była akcja, to było takie zamazane.
Jest ok.
A teraz jak tu mamy, to już wyżej jest lepiej, kurwa, jak ten, lepiej widzę, nie?
Daria Bugzel, super. Dzięki. Subskrybować, lajkować kanał Cinek T V i wspierać.
Cinek, Cinek, a zrób, żeby tartanu nie było widać.
No to ja wtedy zrobię, tutaj nie zrobię w tym. Ja sobie zrobię w aplikacji zaś z przybliżenia leko.
Aha, dobra, dobra, dobra.
Bo ja to mam teraz normalnie.
Wyłączaj.
No, także wiesz, Cinek.
Kurwa, ale słychać.
Polska.
No dobrze.
Co tam to masz?
No, no, tak.
To nie. Aż po, po piwku wypić i...
O, zablokowane już jest.
Kurwa, Czesiu.
Okej.
Ale musisz to później skończyć.
Dobra, dobra, kończę i widzimy się za czterdzieści minut. Już Was zapraszam teraz na ten, na to spotkanie i widzimy się dziewiętnasta dwadzieścia. Także już teraz derby z Zamiedzy, Wisła G K S. Także niedługo, niedługo się widzimy. No tak jest dobrze, pasuje, super, super. Yy, Wisła Borek Ultras. Bartek, cześć, cześć Bartku, cześć. Także widzicie tutaj płytę, statyw. Za mną Orlik, tutaj grają Oldboye. I także lecimy, lecimy, nie śpimy, dawać na live'a. Jak kto, kto nie może, to dawać na live'a, a kto może, to na stadion zapraszam. Żeby było jak was najwięcej. Tu emocji nie zabraknie. Cześć.